Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Witajcie, kochani, w nowym filmie.
When I blame you for the things that weigh me down.
Ja właśnie szykuję się do pracy, kończę się szykować. Dziś bywa tak, że mam troszkę wcześniej do pracy. Tak się wymieniamy z dziewczynami, musimy przyjeżdżać na 6 i zostawać do 5. I tak robimy na wymiankę. Jesteśmy we 4 i tak się wymieniamy. I dzisiaj przypadło, że ja mam na 6, więc wstałam za 10 piąta. Właśnie się szykuję do pracy i powiem Wam, że jest tak ciemno. Jejku, jak latem jeździłam, to jeszcze tak było fajnie jasno, a teraz otchłań, czarna otchłań. Strasznie ciemno na tym dworze i aż tak się, powiem Wam, nie chce. I teraz jak jedzie się o tej porze, to tak powiem Wam, ani żywej duszy na tej drodze. Nikogo za mną, nikogo przede mną i tak nieprzyjemnie. Ja właśnie się teraz pomyślałam, że do Was odezwę, bo chcę Wam coś pokazać. U mnie w bloku zrobili taką, dali ogłoszenie, że czy mogliby wszyscy w tym roku na balkony, jeśli oczywiście chcą, zakupić sobie światełka takie same jak wszyscy. Znaczy, żeby wszyscy mieli takie same światełka, wiecie. Jeszcze się nie obudziłam. I <coughs> część osób już zakupiła te światełka. Jeden taki mój sąsiad z mojego piętra, on już miał te światełka w zeszłym roku i bardzo mu się sprawdziły i tutaj, raczej dwóch sąsiadów na moim piętrze, kupili takie same, się jakoś dogadali i powiesili w zeszłym roku i w tym roku powiesili te same, więc gatunkowo, jakościowo można powiedzieć, światełka fajne, bo ja kiedyś, też w zeszłym roku, nie kiedyś, kupiliśmy z mężem światełka w Bauhausie, kupiliśmy jakoś w listopadzie, poświeciły do grudnia, nie, poświeciły do stycznia, jakoś tak, i jakoś na początku roku połowa się po prostu spaliła i oddaliśmy je do Bauhausu, zareklamowałam, no bo słuchajcie, 2 miesiące, żeby światełka tylko działały. I jak byliśmy zareklamować te światełka, to tam taka sterta tych kartonów, bo właśnie większość ludzi reklamowała te światełka, że są no po prostu zły jakiś asortyment i zły sort i bardzo dużo ludzi oddawało te światełka do reklamacji, więc Na święta nam poświeciły, a później no niestety połowa się spaliła, więc dobre to, że mogliśmy oddać, że nie, one nie były zbytnio tanie, powiem wam, że no nie wyrzuciliśmy pieniędzy w błoto, że oddali nam pieniądze. Więc kochani, zaraz was zabiorę, tylko skończę się szykować do kuchni i pokażę wam tam przez balkon, jak te światełka wyglądają, jak to pięknie teraz na tych balkonach wygląda. A kochani, dzisiaj mój mąż jest na nocce i właśnie wróci z nocki i prosił mnie, żebym ugotowała mu w Thermomixie zupę tajską z kurczakiem. Raczej prosił. Ja się go zapytałam, czy ma ochotę, bo mam akurat piersi z kurczaka, mam batata i mam mleko kokosowe w lodówce, bo ostatnio kupowałam i tak miałam coś z nim zrobić i nic z nim nie zrobiłam. W związku z czym zapytałam się, czy ma na to ochotę. I oczywiście mój mąż bardzo lubi tą zupę. Ona nieraz wychodzi, powiem wam, taka... Nieraz ten kurczak jest mocniej taki poszatkowany, taki pocięty. Ja oczywiście nastawiam ją w Thermomixie i na obroty wsteczne, ale zależy jaką mamy pierś. Jak jest bardzo świeża, to ona nieraz tak się bardziej rozgotuje, ale smak tej zupy jest, powiem wam, rewelacyjny. Ona jest taka lekko ostrawa i naprawdę bardzo, bardzo dobra, więc może jak wrócę z pracy i będę ją gotować, to pokażę wam, co do niej potrzeba. Szybki przepis. Lubicie takie szybkie przepisy, jak wam coś pokazuję. I ostatnio widziałam, że moja zupa z ogórka zrobiła dużą furorę, bo byliście zaciekawieni tą zupą, że ze świeżego ogórka można zupę ugotować, więc no fajnie, fajnie, że lubicie takie gotowanie na moim kanale. Dobra, kochani, bo już jest 5:28, idę szybko, pokażę wam te światełka i jadę do pracy.
I zobaczcie, kochani, tak te światełka wyglądają na balkonach. Już tam mają na narożniku dwa, tutaj u góry i tutaj sąsiedzi. Jeszcze tutaj sąsiadka na dole, więc my również będziemy je wieszać i fajnie by było, jakby tak wszyscy sąsiedzi mieli powieszone, fajnie wówczas by ten blok wyglądał, więc bardzo mi się to podoba. Dobra, kochani, bo ludzie jeszcze śpią, nie będę tutaj za głośno, więc szykuję się do pracy i odzywam się do Was już po.
Kochani, witajcie. Ja już jestem po pracy. Nagrzewam sobie samochód, bo troszkę zimno.
A, jak to dobrze, już wolne. Wolny weekend. I tak pomyślałam, że jutro mam wolne. Mój mąż dzisiaj idzie jeszcze na nockę. I o ile pamiętam, Natalia ma jutro wolne. Tak sobie pomyślałam, może zrobiłybyśmy sobie dzisiaj taki babski wieczór z winkiem. Zrobię jakieś przekąski, byśmy sobie posiedziały i plotkowały. Więc rozłączam się i do niej zadzwonię, zapytam, co ona o tym sądzi. Także kochani, załatwione. Zadzwoniłam do Natalii. Natalia bardzo chętnie. O, jeszcze karta. Bardzo chętnie, więc jesteśmy umówione dzisiaj. Więc teraz po pracy jeszcze zajadę szybko do sklepu. I tak pomyślałam, że zrobię guacamole. Ona jeszcze nie jadła takiego właśnie domowego guacamole, więc mam dobry przepis na Thermomix guacamole, więc zrobię. Sobie spróbuję i zrobię może taką sałatkę z takiego sera Meksiko tutaj islandzkiego. Do tego daje się winogrona, do tego dodaje się paprykę, trochę majonezu, zero przypraw, bo ten ser jest taki pikantny. On jest w takich przyprawach i taką sałatkę do tego bym zrobiła, do tego krakersy, winko w domu mam, więc robimy sobie dzisiaj taki babski wieczór. Więc ja, kochani, ruszam, jadę do sklepu, pokażę Wam może już w samochodzie, pokażę Wam, jak ten ser wygląda, jak zrobię zakupy i pokażę Wam później, jak robię tą sałatkę bardzo szybko i powiem Wam, że właśnie do winka jest idealna. Także, kochani, ruszamy! Weekend się zaczął, wolne 3 dni. Och, powiem Wam, że jestem trochę zmęczona po dzisiejszym dniu, ale najważniejsze, że już mam wolne.
Kochani, ja już jestem w domu, mój mąż jeszcze śpi, jeszcze tak z pół godzinki sobie pośpi, więc ja szybko się przebiorę, ugotuję tą zupę z kurczaka, tajską zupę z kurczaka, o której Wam mówiłam, to Wam pokażę, jak się przygotowuje, co do niej potrzeba. Pokażę Wam, jak wygląda, jak naleję już do miseczek i później mąż wstanie, chcę jeszcze zdążyć, żeby przed pójściem do pracy sobie ją zjadł, więc za jakieś pół godziny go budzę, zupa się tak robi 20 minut, więc tylko wrzucę do Thermomixa i 20 minut zupa będzie gotowa.
No dobra, kochani, to bierzemy się za robienie zupy. Może Was tutaj ustawię inaczej, o.
Teraz już jest dobra. Czekam, aż mi się Thermomix odpali, internet, żeby się w nim podłączył. I mamy tutaj, będzie to, już Wam pokażę. I dziś, kochani, przygotuję zupę tajską z kurczakiem i batatami. I do tego będziemy potrzebować mleko kokosowe. Tu już mam pokrojone bataty. Kurczaczka mam, piersi z kurczaczka pokrojone w kosteczkę. Do tego będzie potrzebna taka przyprawa red curry pasta. Sól oczywiście, woda, także wszystko wrzucacie do środka. Wszystkie składniki zamykacie, nastawiacie i zupka nam się gotuje, więc ja później już Wam pokażę, jak ta zupka nam wyszła, jak ona wygląda. I kochani, nalałam już do miseczki zupę. Przelałam do garka i nalałam do miseczki, żeby Wam pokazać, jak ta zupka wygląda. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo apetyczna. Tutaj kurczak mi się troszeczkę rozgotował, ale był bardzo świeży, może dlatego. Jak widzicie, są bataty, kurczak. No brakuje kolendry, żeby była bardziej taka, żeby ładniej wyglądała. Mój mąż nie przepada za kolendrą w zupie, więc mamy tutaj tylko bataty, kurczaczka, mleko kokosowe i tą ostrą pastę. I powiem Wam, że naprawdę próbowałam i jest świetna. Polecam Wam. Oczywiście również możecie ją sobie przygotować w garku, nie musicie mieć Thermomixa. Naprawdę jest rewelacyjna. Dobra, kochani, mąż pojechał, zupę zjadł i powiem Wam, że tym razem zupa wyszła mi o wiele lepsza jak poprzednim razem, chociaż ten kurczak był taki troszkę rozgotowany, ale bardzo nam smakowała, więc ja również troszkę sobie zupy zjadłam. Nie jadłam za dużo, bo zaraz mamy, no tak, za półtorej godziny będzie Natalia i robimy sobie ten babski wieczór. Otworzę winko i tutaj już Wam pokażę. Winko mam gotowe. Winko otworzymy takie. Więc idę za chwilkę do mojej kuchni. Przygotuję tą sałatkę, zrobię guacamole. Przygotuję tutaj poustawiam wszystko na ławie przy sofie. Może sobie włączymy z Natalią Netflixa, może sobie obejrzymy jakiś serial, albo będziemy coś oglądały w telewizji. I na pewno będziemy planowały, bo powiem Wam, że Natalia jest bardzo moim dobrym doradcą w sprawie YouTube'a. Będziemy planowały filmy na grudzień, tak, bo już niedługo mamy grudzień, więc chcę zaplanować dla Was filmy i Tak myślałam, żeby w grudniu były 3 filmy tygodniowo, tak jak robiłam to w zeszłym roku i chciałabym już tak przy takim systemie pozostać, ale na ile mi się to uda, to nie wiem, nie obiecuję, ale bardzo bym chciała, żeby było na moim kanale troszkę więcej filmów, bo wiem, że Wy na moje filmy bardzo czekacie, piszecie mi w komentarzach miłe słowa, więc chciałabym wrzucać troszkę więcej filmów na mój kanał. Także dobra, kochani, idę do kuchni, robię guacamole w Thermomixie i w międzyczasie będę przygotowywać tą naszą sałatkę do wina. Dobra, Thermomix już mamy przygotowany. Odpalimy go. No i wiecie, jak guacamole. Awokado, kolendra, lemonka, zawsze daję limonkę, nie daję cytryny. Czerwona cebulka. I ja mam tutaj pomidorki takie małe, koktajlowe, więc szykuję. Wszystko mi Thermomix zrobi i za chwilę biorę się za moją sałatkę. Guacamole już jest przygotowane, a teraz zabieram się za sałatkę. I do tej sałatki potrzebujecie taki ser Mexico Ost. Nie wiem, czy on jest w Polsce, wątpię, bo to jest chyba islandzki ser, ale jeżeli macie jakieś takie sery właśnie z papryką, o smaku takim właśnie paprykowym, to też się będzie nadawał taki ser paprykowy do tej sałatki. Pójdzie papryka, winogron i trochę majonezu. Ten ser zawsze kroję go na czerwonej desce, bo on niestety farbuje. Kroję sobie go w małą kosteczkę. W małą kosteczkę kroję paprykę, winogron, jak są większe winogrona, kroję na pół. Wszystko wrzucam do miseczki, dodaję majonezu, mieszam i gotowe. Ja to sobie szybko przygotuję i pokażę Wam już później w misce, jak ta sałatka wygląda. I tak oto prezentuje się ta sałatka z Mexico Ost. Tutaj macie awokado, piękne, zielone. Nie wiem, mój aparat nie pokazuje tego, ale jest naprawdę ładnie zielone. I ja nadrabiam MasterChefa, którego mąż mi nagrał, bo w zeszły weekend pracowałam i nie mogłam obejrzeć, więc nadrabiam teraz nagranego MasterChefa i zaraz przyszykuję tam na ławę nasze te przystaweczki, postawię lampeczki wina i będę czekała na Natalię. Może pokażę Wam, jak to sobie tutaj wszystko na tym stole, na tym stoliku przygotowałam. I kochani, wszystko już gotowe.
Dwie lampeczki postawione. Dzisiaj będziemy raczyły się winkiem. Dorosłe osoby mogą. Sałatka. Tutaj przygotowałam takie krakersiki, tuki. Tutaj mamy Doritosy, winogron, guacamole. Odpaliłam świece i tea lighty w tych moich świecznikach, które sama zrobiłam, więc czekam na Natalię i będziemy zaczynały babski wieczór. My, kochani, zdróweczko. Siedzimy sobie z Natalią. Nasz babski wieczór się zaczął. Natalia właśnie będzie próbować pierwszy raz takie domowe guacamole. Jak?
Bardzo dobra.
Tak? Smakuje Ci?
Taki inny smak, ale bardzo dobry.
No.
Całkiem coś nowego.
Ja bardzo lubię guacamole, <laughs> dlatego myślałam, że do wina będzie ok. Także moi drodzy, pora już się pożegnać. My będziemy się tutaj teraz raczyły naszymi przystawkami, troszeczkę sobie posiedzimy, porozmawiamy. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Ja tymczasem będę się z Wami już żegnać. My, skarby, na pewno widzimy się już w następnym filmie. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?